Mężczyzna odkrywa krew ściekającą po ścianie w jego kuchni. Thomas Kennedy z Midwest City w Oklahomie naprowadził policję na zwłoki mężczyzny w dość specyficzny sposób. Jeden z jego synów zauważył coś, co wyglądało jak krew ściekająca po ścianie w kuchni rodziny. Pokazał swoje odkrycie ojcu, który wytarł ciecz, lecz po chwili ściana znowu była zabrudzona. Mężczyzna zawiadomił policję, która potwierdziła, że jest to krew i postanowiła sprawdzić, co dzieje się w mieszkaniu wyżej. Odnaleziono tam ciało niezidentyfikowanego mężczyzny, który uderzył się w głowę i leżał martwy na podłodze. Jego krew przesiąknęła przez podłogę i znalazła się w kuchni rodziny Kennedych. Rodzina wyprowadziła się do innego mieszkania w tym samym kompleksie budynków. Policja wykluczyła udział osób trzecich w sprawie śmierci mężczyzny.